Dobra, idziemy.
Złapiesz? Ej, Mati, złapiesz?
No, nie wiem. Raczej nie.
Bo to moja siostry buty.
Co? Po co?
Nie wiem.
Ja testuję zjeżdżalnię. O, dobra. Ciasna. Dobra, zjeżdżamy. Są dwa sposoby zjazdu. Takie 4 na 10. Idziemy zjechać drugim sposobem. Drugi sposób to jest... Ach, taki. Ach, ała. Ała. Nie. Lecimy. O Jezu. Dobra. Teraz ta. O Boże. To już jest większa. Ta to jest najgorsza. 4,5. Bo można wejść. Będziemy testować kolejną. Tu już większa. No, zjeżdżamy. Tutaj wyskakujemy. Ui! Takie 6 na 10. Nie wstanę. Ała. Idziemy testować to coś. Dobra. 1 na 10. Teraz rura. Idziemy. Możemy. Zyskacz. <laughs> Co to walnęło? Jedziemy. Kurde. Ach. O kurde. 10 na 10. Idziemy zobaczyć niebezpieczną zabawkę. Ui. Czemu niebezpieczna? O kurde. Piaskownica. Rozkopana. Co tam się dzieje? Idziemy teraz na kolejną atrakcję. Widzę jednego. Ta atrakcja. Lecimy. Ech. Nie teraz, mamo. Ech. No, więc zaraz chodzimy.